Dzień dobry moi drodzy. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na odcinek, w którym porozmawiamy sobie o trzech bezsensownych rzeczach, które robisz w trakcie odchudzania. Zapraszam. Nie chcę się chwalić, ale pewnie już to wiecie, że mam spore doświadczenie w odchudzaniu, zarówno w swoim, jak i też w odchudzaniu innych osób. Odbieram sporo wiadomości, mam też ludzi, z którymi współpracuję w ramach konsultacji psychodietetycznych. Mam także uczestników wyzwania i no, szerokie grono obserwatorów, z którymi też często piszę. Także trochę już wiem na temat odchudzania i trochę rzeczy mi się wysuwa na pierwszy plan. Takich rzeczy, które w mojej opinii nie powinny być robione albo które są zupełnie bez sensu, a my dalej w nie wierzymy, albo dalej je robimy, bo po prostu podążamy jakimiś utartymi schematami. I dzisiaj pomyślałam sobie, że weźmiemy takie trzy rzeczy na tapet i je sobie omówimy. Także nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy pierwszej. I jest to, słuchajcie, odpuszczanie treningów i generalnie odpuszczanie takiego fit życia, które sobie założyliśmy, odpuszczanie aktywności fizycznej w dni, kiedy uważamy, że nasze podejście do diety, nasze podejście do odchudzania nie jest wystarczające i w dni, kiedy na przykład zjemy coś, co według nas nie było dietetyczne albo nie wpisuje się w te nasze fit ramy. Nie wiem, czy tak mieliście, ja tak miałam wielokrotnie, że prowadzę sobie jakieś tam super fit życie, tutaj niby się odchudzam, wszystko jest fajnie, fajnie, fajnie. Uprawiam też jakiś sport, czy chodzę na siłownię, czy chodzę na basen. I przychodzi taki dzień, gdzie coś się, za przeproszeniem, skupkało po drodze, <laughs> żeby nie powiedzieć bardziej brzydko. I na przykład zjadłam jakieś ciasto, albo wyszłam gdzieś, gdzie nie planowałam, zjadłam jakiś obiad na mieście, albo pozwoliłam sobie na fast fooda. I wtedy moja głowa automatycznie robiła, no nie, no to bez sensu, to już dzisiaj nie ćwiczę, już wszystko na nic, no bo przecież yy, nie idę zgodnie z planem, no to po co już ćwiczyć, przecież to się nie opłaca. I teraz jak z perspektywy czasu o tym myślę, to ale jakie nie opłaca? To jest w ogóle moje pierwsze pytanie. Co jest w ogóle w tym złego, że pozwolimy sobie na trening w dzień, kiedy nie jedliśmy idealnie? Wtedy, tak na chłopski rozum biorąc, wtedy to tym bardziej ten trening nam się przyda, nie? No bo w jakiś sposób zminimalizuje na przykład nadmiar kalorii, które zjedliśmy, kiedy pozwolimy sobie na coś, co nie było, nie wiem, w naszym planie dietetycznym, czy co po prostu było bardzo, bardzo kaloryczne. Trochę mi się też to podejście do sprawy kojarzy z takim z takim szykowaniem się do ślubu, że rzekomo jak idziemy do ślubu, to wszystko musimy mieć nowe, idealne, piękne, nieskazitelne. Musi być idealna fryzura, idealny makijaż i sukienka uszyta, nie wiem, wypożyczona, jakaś super ekstra i bielizna, nowiutka pod spodem, wymuskane wszystko, buty takie, a nie inne, mogą być niewygodne, byleby były ładne, byleby dobrze wyglądać. Wiecie, to wszystko musi być takie ideolo. Kościół przystrojony, sala weselna wybierana przez pół roku, a kotlety takie podamy gościom, a na takich talerzach, a stoły kwadratowe, a ci wolą okrągłe. I tak samo podchodzimy trochę do diety, że jak ja już to robię, to już chcę to zrobić na sto procent, tak jakby to było raz w życiu. No, ślub i wesele bywają raz w życiu. Rzeczywiście są ludzie, którzy mają ich więcej i to też jest spoko. No ale generalnie jest to wydarzenie, czy się dzieje to w naszym życiu raz, dwa czy cztery razy. Jest to takie wydarzenie jedno z tym danym mężem albo <laughs> z daną żoną. Nie robimy sobie wesela co tydzień czy tam codziennie. Odchudzanie jest raczej codziennie. Jest to taki filtr naniesiony na nasze życie i po prostu ma to miejsce codziennie. Raczej działamy w tę stronę, że to, to odchudzanie wpasowywujemy do swojego życia, a nie na odwrót. I jeżeli z weselem tak jest, że rzeczywi- i ze ślubem, że rzeczywiście na ten jeden dzień, czy na ten cały weekend możesz nagiąć wszystko, żeby to było idealne, wziąć wolne w pracy, przyjeżdżają goście z całej Polski, z całego świata, wszystko jest skupione na tobie, no są to inne warunki życia, zupełnie inne. I tak tutaj to rozumiem i jest to spoko. Tak z odchudzaniem tak nie jest. Nie zatrzymuje się czas dla ciebie. Nie jesteś pępkiem świata podczas całego swojego odchudzania. Znaczy dla siebie bądź pępkiem, oczywiście. Ale chodzi o to, że nie ma co liczyć na to, że wszystkie inne warunki się dostosują do tego, że ty się odchudzasz. Więc to jest normalne, że wyskoczy jakiś pączek w pracy. To jest normalne, że wyjdziesz gdzieś z przyjaciółką i nieoczekiwanie zamówisz coś, czego nie planowałaś. To jest normalne, że wyjdziesz na imprezę, pojedziesz na działkę, na grilla, wyjedziesz po prostu, czy em, na wakacjach skorzystasz z opcji all inclusive. I nic z tych rzeczy, które wymieniłam, nie determinują cię do tego, żeby teraz tak jakby przekreślać wszystko inne, co robiłaś, robiłeś dotychczas w związku z odchudzaniem. Czyli nawet jak zjesz w biurze pączka, to zauważysz, że on w żaden sposób nie przekreśla ci tego dzisiejszego treningu. To nie jest tak, że teraz trening się nie opłaca. To nie jest teraz tak, bo bez sensu, bo idę z pączkiem w brzuchu na ten trening. No spoko, rzeczywiście słabo jest ćwiczyć, kiedy zjesz pączka dosłownie na minutę przed wejściem na salę fitness. To, to oczywiście tutaj bym się zastanowiła, czy by nie zrobić dłuższej przerwy. Ale wiadomo, nie mówimy o takiej historii. Mówimy raczej o mm, takim dniu, kiedy coś pójdzie nie po twojej fit myśli i ty stwierdzasz, że teraz już trzeba wszystkie fit plany wykreślić. Bez sensu, nie? Bez sensu. Przecież jedząc tego pączka nie skręciłaś sobie nogi. Czyli dalej możesz iść na trening, czy tam na spacer, na basen, na siłownię, co tam miałaś zaplanowane.
Przecież nie stanął ci on w gardle i właśnie nie jesteś reanimowana, <laughs> nie? Bo, ten, bo się dusisz pączkiem. Znaczy, jeżeli tak było, no to ba- bardzo mi przykro i mam nadzieję, że uzyskałaś pomoc, ale wiecie, mówimy tutaj o zupełnie innej sytuacji. Mówimy tutaj o sytuacji, kiedy jeżeli coś nie jest w takich barwach i w takiej tonacji, jak my sobie to wymarzyliśmy, to już automatycznie przekreślamy wszystko inne. No zupełnie bez sensu. Słuchajcie, to tym bardziej wtedy warto iść na trening, żeby z tego pączka coś zrobić, żeby jakiś był pożytek, więcej energii na treningu, mamy szansę spalić tego pączka, mamy szansę zminimalizować to, że ten pączek by sprawił, że będziemy w nadwyżce kalorycznej, a naszym planem, jak się odchudzamy, właśnie nie jest nadwyżka, tylko ujemny bilans kaloryczny, więc ja tutaj widzę same plusy pójścia na taki trening. Ale no teraz się tak wymądrzam, ale słuchajcie, ja tak robiłam. Ja tak robiłam, że jak coś już szło nie po fit myśli, to ja już wtedy rezygnowałam z dalszych planów. I pozostając w temacie aktywności, też mam taką historię z zegarkiem, że w momencie, kiedy zegarek był nienaładowany albo w ogóle go nie wzięłam na trening, to mi się nie chciało ćwiczyć, bo tak jakby ja doskonale wiedziałam gdzieś tam w głębi siebie, że dalej przecież yy, no, działa moje serce, <laughs> dalej mam puls, dalej się spalają kalorie, ale wydawało mi się to bez sensu, że nie zobaczę tego wyniku na zegarku. Teraz już tak nie mam i jestem w stanie po prostu pójść na trening, zrobić go i sobie przybić pionę, o Paula byłaś, było spoko. Ale kiedyś rzeczywiście tak jakby uprawiałam ten sport po coś, po, po to, żeby dołożyć chyba ten klocek do idealnego planu, a nie, a nie po prostu dla siebie, nie z myślą, że robię coś dobrego dla siebie. Nawet jeżeli nie weźmiemy zegarka, czy nawet jeżeli w dzień treningowy zjemy pączka, mimo że go nie planowaliśmy i on w jakiś sposób nam zburzył fit wizję tego dnia, no to ten sport dalej zadziała, nie? On też dobrze zrobi nam dla naszego organizmu, dla naszego zdrowia, dobrze zrobi dla naszego układu krwionośnego, także wciąż są plusy w tej sytuacji. Wydaje mi się, że jest ich bardzo, bardzo dużo, więc zastanówmy się, czy, czy po prostu to, co robimy, nie jest bez sensu i może czas w końcu to przekreślić i stwierdzić, no trudno, no zjadłam pączka, pizzę, dalej idę na trening, życie toczy się dalej. Drugą bez sensu rzeczą jest wierzenie w to, że tylko takie czyściutkie i idealne jedzenie jest w stanie nas odchudzić, albo że tylko z takiego jedzenia powinna się składać nasza dieta. Ja mam, słuchajcie, taką koleżankę, mam nadzieję, że się nie obrazi, że o niej mówię, że kiedy ma takie okresy super ekstra, takie dietetyczne, kiedy chce zmieniać swoje nawyki, chce chudnąć i tak dalej, to przesadza w drugą stronę i na przykład rezygnuje z glutenu, bo ktoś jej powiedział, że jest niezdrowy. Rezygnuje z nabiału, bo ktoś jej powiedział, że jest niezdrowy i nie służy.
Rezygnuję oczywiście tam z cukru, z tłustych rzeczy, najlepiej to warzywa i kasze, nic słodkiego, tak wszystko jest takie no na tip-top, aż za bardzo. A kiedy przychodzi, a w końcu przyjdzie na nas czas, <laughs> na nas wszystkich, przychodzi ten dzień, kiedy wentyl nie wytrzymuje, puszcza coś i pęka, to wtedy je wszystko, mimo tego, że ma gluten, cukier, dużo tłuszczu, laktozę i co tam jeszcze chcecie. To jest dla mnie takie, hmm, nie wiem nawet w sumie jak nazwać to podejście. To jest takie podejście, że wierzę w coś tylko wtedy, kiedy mi to wychodzi, a kiedy mi to nie wychodzi, to nagle zapominam o tych wszystkich postanowieniach. I ja wam nie mówię o tym, żeby teraz podkreślić, że no jak już rezygnujemy z diety, no to wtedy bądźmy konsekwentni i też rezygnujmy z tych wszystkich rzeczy, których nie jedliśmy, kiedy byliśmy super fit. Nie, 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 w drugą stronę. Mądrzę się teraz po to, żeby wam powiedzieć, że nie trzeba na żadnym etapie, ani na fit etapie, ani na nie fit etapie, ani na obiedzie u babci, czy gdzie tam jesteście, na żadnym z tych etapów nie trzeba mm, rezygnować z czegokolwiek. Może, że macie takie zalecenie od swojego lekarza, jesteście na coś uczuleni i nie wiem, zjedzenie glutenu sprawi, że nie zejdziecie z kibla przez trzy dni. Nie? Ale no, wiem, że takich ludzi jest bardzo, bardzo, bardzo mało i wśród moich słuchaczy stanowcza większość ludzi nie będzie miała y, żadnych takich restrykcyjnych wykluczeń w stylu, że tam, nie wiem, zjesz coś tam i już udusisz się, dostaniesz ataku i, i, i trzeba cię będzie wieźć do szpitala. No, także mówię o tym dlatego, bo wprowadzając też te ograniczenia, kiedy chcemy być zbyt idealni w tej diecie i mieć taką czystą michę, super ekstra, wszystko surowe, tylko warzywa, kasza, oliwa i to najlepiej tam tłoczona, tylko we Włoszech, tylko, nie wiem, z pierwszego tłoczenia i przez dziewice włoskie. Jeżeli mamy takie podejście, to tak jakby pracujemy sobie na to, żeby w przyszłości ten taki niewidzialny balon dietetycznej frustracji pękł z takim impetem, że obudzicie się dopiero na drugiej paczce pryncypałków, a stopą będziecie mieszać już lejsy, nie? A drugą stopą będziecie zamawiać pizzę. Bo takie ostre restrykcje prędzej czy później, no nie ma mocnych, doprowadzają do tego, że ta bańka pęka i to jedzenie, którego sobie zabranialiście, dogania was nawet nie ze zdwojoną, z, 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 nie wiem, ze strojoną siłą, z jakąś taką ah, nie do opanowania. Myślę, że dużo osób, które kiedykolwiek doświadczyły napadu objadania się, wiedzą, o czym mówię. To jest takie zamroczenie, że ty w sumie nie wiesz, co robisz, ale wiesz, że chcesz i jesz, i jesz, i jesz i dopiero orientujesz się, dopiero dochodzą do ciebie te emocje i taka autorefleksja, co się stało, kiedy jest już po fakcie, kiedy boli brzuch, kiedy odczuwasz wy- wyrzuty sumienia.
I to nie są wyrzuty sumienia, że o cholera, zjadłam gluten, ale miałam nie zjeść. Nie, nie, to są wyrzuty sumienia związane z tym, że Boże, ile ja pochłonęłam, ile ja tego zjadłam, w ogóle dlaczego doprowadziłam do tej sytuacji. Niestety tak jest, że taką baterię, która zasila objadanie się, ładujemy właśnie poprzez zakazy i restrykcje. Ona tak jakby czerpie energię z tego, w ten sposób ją ładujemy i przez to, że coś jest zakazane, to taka ukryta frustracja, tak bym to nazwała, ukryta żywieniowa frustracja w nas sobie tak powolutku rośnie i rośnie i rośnie i przychodzi piątek, piąteczek, jest nagle jakieś wyjście, znajomi zamawiają pizzę i ty w sumie nie wiesz kiedy, ale zjadasz już tam piąty kawałek na przykład, nie? I domawiasz sobie jeszcze do tego frytki albo dajesz się namówić na ciasto. Mimo że wchodząc na tą imprezę miałaś masę postanowień, masę planów, nie wiadomo czego, to i tak nagle coś pęka, jest takie pyk i jest nagle po wszystkim. Kluczem do tego, żeby nie doprowadzać do takich sytuacji, jest wyważenie tej diety, żeby ona właśnie nie była pełna restrykcji, bo bez sensu jest sobie zakazywać wszystkiego na przykład na dwa tygodnie, a potem po dwóch tygodniach z nawiązką przez jeden weekend nadrabiać wszystko. No to chyba zgodni jesteśmy w tym, że to jest bez sensu. Ja też teraz nie mówię, żeby każdego dnia diety sobie zamawiać kebaba i, i, i wiecie, obliczać kaloryczność fast foodów, też nie. Preferuję, jak wiecie, podejście osiemdziesiąt na dwadzieścia. W zależności od okresu w naszym życiu to może być siedemdziesiąt do trzydziestu albo nawet sześćdziesiąt do czterdziestu, czyli osiemdziesiąt procent naszej diety to jest jedzenie nisko przetworzone, fajne, spoko i tak dalej, ale też bez jakichś takich restrykcji, czyli tam też m- mogą być owoce, może być makaron, może być pieczywo, a dwadzieścia procent takiego jedzenia rekreacyjnego, a tu jakiś batonik, to tutaj kawałek ciasta, niekoniecznie musi to być jakiś fit zamiennik, wiecie, na chudym twarogu i słodzikach, może to być też zwykłe ciasto z piekarni jakieś czy z cukierni. Może to też być trzydzieści procent, tak jak wam wcześniej powiedziałam, bo na przykład macie jakiś taki tydzień, gdzie macie większe zapotrzebowanie na coś słodkiego, po prostu ciągnie się za wami ochota, żeby do kawki sobie coś ukroić. Spoko, to jest naprawdę spoko i jest to sto razy lepsze, na, na, naprawdę dwieście razy lepsze od podejścia, że ja teraz nic i nigdy, tylko woda, kasza i warzywa na parze, a po dwóch tygodniach jest jedno wielkie boom i trzy dni nadrabiania po prostu, wiecie, od rana do wieczora, wszystko bez sensu. Żyjemy z takim poczuciem wtedy, że wszystko jest bez sensu i jemy po prostu wszystko, co nam wpadnie w ręce i czego sobie zabranialiśmy przez ten okres restrykcyjny. I trzecia rzecz. Trzecia rzecz, którą robimy w trakcie odchudzania, a kompletnie ona nie ma sensu, jest taka, że uważamy, że do odchudzania trzeba się jakoś wyjątkowo przygotować.
Mm, czyli ja nie zacznę odchudzania, póki nie zrobię wszystkich wyników krwi. Ja nie zacznę odchudzania, dopóki nie będę miała najlepszych butów do biegania, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Wszystko to, co powiedziałam, zarówno badanie się, jak i dobranie odpowiedniego obuwia jest świetne, jest korzystne, <laughs> jest zdrowe. Ale spójrz na to z tej strony, że w momencie, kiedy ty na przykład czekasz na wizytę u lekarza i czekasz, aż dostaniesz skierowanie, pójdziesz do lekarza sobie, zrobisz te badania, dostaniesz wyniki i potem pójdziesz do lekarza skonsultować te wyniki, czy tam do dietetyka, to zastanów się w tym okresie, który ja teraz wymieniłam, jak ty wtedy jesz? Czy rzeczywiście jest tak, że już wtedy dbasz o siebie, czy po prostu czekając na, na jakąś diagnozę, jesz tak jak zwykle i w sumie to się niczym nie przejmujesz, tak odraczasz to odchudzanie, no bo musisz mieć wyniki, musisz mieć wyniki i, i wszystko jest takie zawieszone w czasie. A potem druga sprawa, te buty. Czy rzeczywiście jest tak, że czekając aż te buty przyjdą, aż przeczytasz wszystkie fora internetowe na temat super obuwia do biegania, to czy jest tak, że już wtedy dbasz o jakąś aktywność, chodzisz na spacery, robisz jakieś lekkie treningi w domu? No nie, wtedy też wszystko jest raczej takie zawieszone i po prostu cały świat czeka, aż te buty przyjdą i ty także ze swoimi postanowieniami, ze swoimi nawykami i zmianami ewentualnymi, takimi prozdrowotnymi, czekasz na te buty. Oczywiście zarówno badania, jak i buty są tutaj taką jedną wielką metaforą, bo to może tyczyć się też innych rzeczy. Zrobienia fit zakupów, zamówienia zdrowej żywności ze sklepu internetowego i teraz czekania, aż to przyjdzie. Zamówienia jakiegoś super stroju do ćwiczeń, żeby ci gacie nie prześwitywały za leginsów w trakcie treningu. Dostosowania swoich y, możliwości takich kuchennych do tego, żeby, żeby fit sobie gotować. Nie wiem, czekanie na Thermomixa, znalezienie idealnego blendera kielichowego i tak dalej, i tak dalej. Spójrz, że raczej kiedy mamy jakieś takie postanowienie, że coś musi się zadziać, żebyśmy my w końcu wzięli się za siebie, to do tego czasu, dopóki się to nie zadzieje, my kontynuujemy to nasze zwykłe życie bez zmienionych nawyków, bez ingerencji w to, co nas doprowadziło na przykład do nadwagi czy otyłości. Bez sensu. Ty możesz ingerować już od samego początku. Już czekając na ten super sprzęt, super buty, czekając na skierowanie na badania krwi, ty już możesz małymi krokami wprowadzać jakieś zmiany i nie musi stać się coś wielkiego, ani idealnego, ani z fajerwerkami, żebyś zaczął lub zaczęła wprowadzać te zmiany do swojego życia. Zastanów się nad tym, czy nie masz czegoś takiego u siebie w życiu, u siebie w diecie, czegoś, na co czekasz, takiego jakiegoś świętego grala, jakiegoś złotego totemu, <laughs> który gdzieś tam jest w twojej głowie, urodził się na niego pomysł i teraz wszystko jest spauzowane, dopóki, dopóki ta rzecz nie zostanie zdobyta, osiągnięta, kupiona, czy cokolwiek, cokolwiek innego. No dobra, i z tymi trzema rzeczami was zostawiam, z tymi trzema refleksjami. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj. Kto został do końca, ten oczywiście zostawia hashtag S D K.
I jestem bardzo ciekawa waszych takich rzeczy, które dzisiaj na przykład wiecie, że były bez sensu. W ogóle czy macie podobne doświadczenia, które ja tutaj opisałam w dzisiejszym podcaście? Czy zwlekaliście z czymś, czekając na idealny moment? Czy odpuszczaliście treningi w dni, kiedy na przykład zjedliście pizzę? Czy czekaliście na jakieś super ekstra modne adidasy do biegania i w tym czasie nie podejmowaliście się żadnej aktywności fizycznej? Koniecznie, koniecznie, koniecznie dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa waszego doświadczenia. Tymczasem ja uciekam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.